Na klienta o... Witam serdecznie wszystkich widzów. Dzisiaj sobie obejrzymy mój zbudowany bar z hamburgerami, o którym mieliście szansę już się dowiedzieć. No to sobie go dzisiaj omówimy. Z przodu widzimy dwa miejsca, które są ogrodzone tak, żeby klient czuł się spokojnie i bezpiecznie, ale nie wiem, czy to konieczne. Tak, tutaj właśnie jest śmietniczek. Chyba nie ma zbyt odpadów. I, widzi, i widzimy twarz naszego pracownika. Gdybym chciał sobie kupić tutaj hamburgera, trzeba podejść do tego okienka. Nie będzie mi jego łatwo otworzyć, więc będzie trzeba wepchać. Co to się porobiło? Dobra, już otworzone. No i tak to wygląda. Dzięki temu dużemu hamburgerowi, który jest oczywiście sztuczny, wiemy, że można tutaj kupić hamburgery. Niam, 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 aż by się zjadło. Mm, mm, no nie, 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 nie jest za dobry. Dobra. Tutaj po boku widzimy dostawcę pizzy. Tak on wygląda. Ma on motocykl i tutaj w skrzynce dowozi... Nie, nie dostawcę pizzy, tylko hamburgerów. No i tutaj ma skrzynkę z hamburgerami. Tutaj do wnoszenia różnych rzeczy, na przykład różnych akcesoriów kuchennych. No i on tutaj sobie stoi i czeka na rozkazy. Tył prezentuje się tak. Mamy drzwiczki. I tak wygląda wnętrze. Jest tutaj spory bałagan. Zaraz się tym zajmę. Dostawco pizzy, posprzątaj. Ech. Dobra, jesteśmy już w samym środku naszego małego baru, lecz dobrze wyposażonego. Widać, że dostawca pizzy wszystko ładnie odłożył na miejsce, jest posłuszny. No i tak to, tak to wygląda. Jest komputer, żeby zamówić jakieś akcesoria kuchenne. Maszyna do podgrzewania bułek. Jedna bułka tutaj jest. A to to jest cebula, którą tutaj na lodówkę postawimy. Obejrzmy osobno stolik z sosami. Mamy słoik z musztardą, barbecue, I ketchup. Stojak z kubkami, wspomnianą podgrzewaczkę do bułek, lodówkę wypełnioną po brzegi składnikami. Taki piękny ser cheddar. Nasz kucharz ma ręce pełne roboty. Używa do tego maczety i noża. Mamy tutaj grilla do naszych kotletów, które są najważniejsze w, hambu- w hamburgerze. Liczniki. Jest on napędzany na butlę gazową. Tutaj taki stojak, żeby ludzik się mógł oprzeć się. No. Takie napoje można tam kupić. Tutaj je odkładamy. W środku znajdziemy także coś takiego. Jest tu telefon, bo pizza jest na telefon. I kasa fiskalna. Tutaj kelner. Tutaj właśnie on trzyma pieniądze, które ludzie dają w zamian za hamburgery, czyli za nie płacą. Tutaj siedzi nasz ludzik, który jest kelnerem. Tak się prezentuje i on wysłuchuje, co tam ludzie chcą. On wygląda to tak. Poproszę hamburgera z sokiem pomarańczowym. Hamburger z sokiem pomarańczowym raz. Dobra. Dzięki. No i zamykamy już naszych pracowników. Miłego dnia Wam życzę. Cześć! Ale te hamburgery dobre były.